Cześć, witajcie. Kolejny vlog. Tym razem takie równanie drogi. Wczoraj było koszenie, no wczoraj było tak. Najpierw było równanie, bo tu deszcz popadał, to troszkę można było coś zeskrobać i na tej samej drodze potem było koszenie, które też nagrałem. I tutaj jest troszkę inaczej, bo po prostu kolega dowozi mi podbudowę na drogę dwunastką i zasypujemy te duże doły takie, które tutaj są, no nierówności, bo akurat na tej drodze takie się zdarzają. Trzeba je pousuwać. No doły, no miejscami na całą drogę, nie? Także jak kałuża jest, no to wygląda to nieźle. W sensie nieźle. Przerypane jest, bo tu przejechać po tym to masakra. Chociaż to jest droga, tak nie wiem jaka tu jest klasa ziemi, ale szału tutaj nie ma, jak żyto rośnie, to tu szału nie ma raczej. To pewnie piąta, szósta. No i na tej drodze, chociaż w nią tutaj też już jest tego materiału władowane, to gdzieś to wszystko wsiąka. No. Jak tą równarką jest co ściągać, to robota idzie. Zawsze to lepsze niż łopatować. No mamy koparko-ładowarkę, ale ona robi coś innego. Dlatego ja tutaj ściągam, a kolega wozi. Kto oglądał nieraz, to wie, jak ta równarka wygląda, chociaż później wysiądę, to wam pokażę. Samoróbka, jeszcze za czasów pewnie państwowych gospodarstw rolnych. Ktoś taką sobie zrobił, no i została. Zawsze coś tam się nią podrówna. O, jak to elegancko wychodzi. A dół był tu taki, że no poszło tu, no w ten akurat to nie wiem, z 4-5 ton, a tam dalej to cała przyczepa poszła. No ale jakoś to na jakiś czas starczy, wiadomo jak to jest z tymi drogami. Gruntowa droga po prostu. Jakiś czas to wytrzyma i potem zacznie się robić podobnie, tak? Chociaż tu były takie doły, że już trzeba było tak grubo tutaj pójść z tematem, bo Bo tak to co tutaj dosypywać, aby tylko na oko, no to wychodzi jak wychodzi. Zobaczymy, ile to wytrzyma. Bynajmniej mam nadzieję, że nie będą się takie wgłębienia robić. No czas pokaże, jak będzie. Także tak to by wyglądało. O, to już całkiem inaczej wygląda. Teraz sobie wykręcę. Tak delikatnie w drugą stronę jeszcze złapię, żeby tego materiału jak najwięcej, o kurde, żeby tego materiału jak najwięcej zostało w tym miejscu, co być powinien, i powinno być dobrze. No i tak to leci. Cały czas coś. Praktycznie w dzień w dzień. Jak nie koszenie, to drogi. I tak w kółko, i tak jakoś tydzień za tygodniem leci. I aby do przodu. Dobra, to sobie zabiorę z powrotem. Teraz tak delikatnie pociągnę w tą stronę. Akurat tu jest tak troszkę niżej. Powinno być git. Można to jeszcze troszkę ujeździć, bo mam czas na to, zanim on przyjedzie. No chociaż do żwirowni stąd jest, nie wiem ile może być tutaj. 10 kilometrów to chyba nie, ale tak gdzieś 7-8. No i troszkę po tym pojeżdżę, to ubiję. No i to już zaczyna inaczej wyglądać. Jakiś czas powinien być spokój. Także tak to wygląda. Tam już mam na gotowo. Tam jeszcze troszkę trzeba jednak dosypać, bo na bokach jest za mało, ale już ta droga równa się. No, tu 16 oczywiście. Tym razem z równarką i tak się przepinam z kosiarki do równarki, z równarki do kosiarki. Coś tam zawsze swojego zrobi. No, tutaj też trzeba dosypać, żeby to jakoś wyglądało, miało ręce i nogi, to już ta woda będzie spływać tam, a nie będzie stała.
Tutaj jest taka lżejsza ziemia, dlatego to jakoś idzie poskrobać. Pomimo, że jest tutaj sucho, ale na jakiś czas powinno starczyć. No, wiadomo, jak to z tymi drogami jest. O, tak jak widać tam, nie wiem, czy kamera dobrze pokaże. Tutaj jest taki już dół. No to tutaj, <laughs> kurde, tu pół przyczepy pójdzie, nie? No nie ma bata, że nie. O, jest taki uskok i no trzeba to zasypać. No akurat tutaj ta dziura jeszcze taka nie jest. Tam była z początku większa. No ale no co, trzeba to wyrównać i tyle. I co będzie, to będzie. O, tamten bok tak samo już. Kurde, autostrada będzie do jeżdżenia. Osobówką będzie można popylać. Dobra, ja czekam na transport. Transport podjedzie, jeszcze tam troszkę pojeżdżę i wysypię i będę działał sobie dalej. O, kolega już nadjeżdża z drugim kursem. Także kolejne 8 ton sypniemy. Tutaj mniejsze troszkę dziury są, bo ponaciągałem trochę ziemi, żeby to, wiadomo, troszkę mniej tego poszło. Ale sypniemy i powinno być ok. Jest tak ta podbudowa wygląda, tak jak widać. Jest dużo żwiru i kamienia łupanego. Tak myślę. I tutaj wsypiemy. Nie musi mi rozciągać, ja sobie już poradzę. Na mniejszych kubkach zawsze lepiej jest. Także tutaj podjedziesz. Dobra. Hebel. Góra. Góra, góra. No wchodzi tu, no 10 ton też na upartego by wziął, ale my tak bierzemy 8 ton na tą przyczepę. I wystarczająco. Góra, góra. Czekaj.
Wyżej, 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 wyżej. No, lepiej ostrożnie, bo się boi, żeby nie przesypać mi tu. Chuj, niech to ja już sobie... Do przodu daj, do przodu. Da do przodu tą kubkę, no tu jeszcze pójdzie, chuj. Niby to nie jest duża dziura, ale jest płaska taka, bardziej rozciągnięta. No. Daj do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu. Jeszcze, jeszcze. Stój, stój. Góra. Góra. To ja już tu sobie poradzę. Góra, góra. Ja już tu mam czas, to pobawię się z tym, żeby to wyglądało jak być powinno. Góra, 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 góra. Góra, góra, góra. Dół. Dobra. I chuj. Resztę tam. Resztę tutaj. Tu resztę. Tu resztę może wrzucić i będzie git. W tą dziurę. Resztę tutaj. O, i to będzie gitara. Żeby dał tu. Tu da w dziurę i będzie dobrze. Ja już sobie tutaj poradzę. Zanim przyjedzie, to później w tamtą wsypiemy i będzie. No i takim sposobem, jak są większe dziury, to można tak robić. Dawaj jeszcze, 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 jeszcze. I wszystko, wszystko do góry. Chuj. Akurat tyle tu starczy. Bo tu jest tak bardziej rowek, ja tą stronę bardziej rozciągnę wtedy. O. Dobra, ty. Dobra. Gitara.
No i kolejny kurs przywieziony. Tak zwala na kubki, to mi nie przeszkadza to nawet, bo tą ostatnią rozsypał troszkę. Ale nieraz to lepiej, bo można gdzieś za dużo wysypać. No w sumie za dużo nie bym rozciągnął, ale jest jeszcze tego. Dzisiaj się nie skończy, ale jutro nie zejdzie już tu cały dzień raczej. No nie, nie zejdzie, bo teraz pojedzie jeszcze po kurs. Przywiezie, a ja sobie o, troszkę rozgarnę, najadę i ściągam wtedy. Na razie w jedną stronę, a w drugą już się jak przestawię, to na gotowo zrobię. O, przeciągnę i tu po niej przejadę. Opuścić i o. I materiał się rozjedzie. Na jakiś czas będzie z głowy. O. Ale strasznie wieje dzisiaj. Normalnie aż tutaj, no masakra, może jakiś deszcz przypędzi, bo tu się chmurzy. W sumie deszcz by się przydał, bo go popadało ostatnio, a już sucho jest jak cholera znowu. Lepiej się teraz wypada niż na żniwa padać. No i teraz się zawrócę i zrobię dalej. Podrównam, później to ujeżdżę, troszkę ubiję. No za dużo nie ubiję, wiadomo, ale zawsze coś. Nie, tu muszę jeszcze troszkę do tyłu to zebrać i dopiero pociągnąć. W sumie tu jakby pociągnął po całości. No zaraz zobaczę, co tutaj się da zrobić. O, tak jak to jest świeży materiał, nie trzeba skrobać, to jest inna robota. Szybsza, nie? No i teraz pociągniemy i o, i elegancko. Co tu więcej już nic nie nawojuje. Będzie musiało być jak jest.
No. I gitara. Tu poprawię. No, tak to by wyglądało. Ale wieje strasznie. No i kolejny odcinek będzie zrobiony. Troszkę to ujeżdżę kołami. Jeszcze tu poprawię i tak to by wyglądało. Także coś i z takiej pracy dla Was tu przygrałem. No już niedługo się zaczną żniwa, do tych materiałów będzie więcej. I już tematyka bardziej ta, w której to się zaczęło, także to by było na tyle. Trzymajcie się, na razie, cześć.